Dawaj, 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 spokojnie, spokojnie. Nie ruszaj się. Co to jest za pojazd? To jest taka amfibia, która pływa, jeździ po górach, po wodzie, po wszystkim. Nie ma przeszkód żadnych dla tego samochodu. Raczej bym terenówką to nie nazwał, chyba że Lamborghini wśród pojazdów terenowych. Do tej maszyny można różnymi sposobami. Jak mamy otwarte okno, to przez okno. Najlepiej tutaj otworzyć sobie tą szybę. Tutaj mamy takie drzwiczki, które jest wytrzymałość 200 kg. Można spokojnie stawać. No i bierzemy nogę albo na oponę, najwygodniej. Tutaj mamy specjalną rączkę. Stajemy i wsiadamy. I jesteśmy w środku. W środku mamy wszystkie przyrządy. Tutaj mamy na przykład licznik motogodzin. Tutaj mamy akumulator, tutaj paliwo, tutaj temperatura. Tutaj przycisk, możemy sobie właśnie światełko włączyć. Tutaj mamy kamera cofania, która pokazuje, co się dzieje z tyłu. I tutaj najgłówniejszy przyrząd, czyli manometr. Tutaj wszystkie pompowanie opon, spryskiwacz, smarowanie łańcuchów, wentylator, sygnał dźwiękowy, światło awaryjne, światło pozycyjne i światło do jazdy dziennej, długi, krótki i tyle.
Tak naprawdę wrażenie dopiero jest, kiedy się do niego wsiądzie. Kiedy się wsiądzie i kiedy wykonujesz zjazd na przykład do wody pod kątem 80 stopni, widzisz przed sobą tylko wodę i myślisz: Boże, aż to się nie wywróci.
Wszyscy się pytają, a czy wejdzie woda do środka, ale mokro się robi nie od wody, tylko od czegoś innego. Na pierwszą przejażdżkę na pewno trzeba pampersa zakładać. On bardzo jest lekki, 1300 kg. Te specjalne opony, łopatki takie, oni działają jak w statku, nie wiem jak to nazwać. Najważniejsze co, to przekonać swój własny strach Że on <laughs> może wyjechać na górki pod kątem 80 stopni. I zjechać również. Steruje się tutaj blokadą prawej lub lewej strony. Tutaj wciskamy, on skręca w prawo. Tutaj wciskamy, skręca w lewo. Prędkość, prędkość. Nie jest to oczywiście Ferrari, ale się porusza po drodze 45 na godzinę, prędkość maksymalna. Ogólnie pojazd powstał w 2013 roku, zrobił to konstruktor Aleksiej Gargasjan w Petersburgu. Sama konstrukcja w sobie, on jest zbudowany podwozie w kształcie łódki. Nawet nie mając kół, on będzie pływał, nie zatonie. Ale mając te koła, które mają bardzo niskie ciśnienie, pompują się spalinami, jeszcze bardziej to daje mu mobilność, możliwości wjechać tam, gdzie w ogóle nie przejedzie żaden samochód, nawet wojskowy. System pompuje się spalinami, czyli jest specjalny zawór, który odkręcasz, pompujesz do ciśnienia, które jest potrzebne, zamykasz zawór i jedziesz dalej. Konstrukcja tych opon pozwala przejeżdżać po bardzo ostrych prętach, bardzo ściętych drzewach. Ewentualne uszkodzenie to jest rozcięcie boczne. Ale przy rozcięciu bocznym jest taki specjalny w komplecie zestaw naprawczy, robi się dziury i ściąga się drutem, włącza się pompowanie i jedziemy dalej. To jest bardzo ciekawe jest zawieszenie, takie pneumocyrkulacyjne. A kiedy w momencie najechania na przeszkodę przednimi kołami powietrze przechodzi do tylnych kół. I w momencie zjechania odwrotnie. Na 900 wyprodukowanych szerpów na dzień dzisiejszy było tylko 3 zepsute opony. Zbiornik paliwa ma 56 litrów, a tutaj mamy takie bardzo fajne rozwiązanie, dodatkowe zbiorniki w kołach montowane po 58 litrów. Czyli można sobie zaleć tutaj na przykład wodę, tam zaleć wódki, a w prawą stronę jeszcze ropy. I jechać dalej na wakacje i się bawić. Można sobie mieszkać 2 tygodnie, łowić rybki, jeść grilla sobie i spać w środku, bo ma webasto nawet. No właśnie, i tak my pływamy. Można sobie otworzyć i nurkować wszystko co chce. Teraz właśnie płyniemy, dryfujemy, jak Titanic, oby nie utonął. Teraz tył. Zasada ta sama. Otwieramy szybę, otwieramy klapeczkę, która też jest wytrzymała, można sobie siadać na niej, nie wiem, stać, wszystko co chcesz. I wsiadamy takim samym sposobem. Jest to trochę niewygodnie, ale da się przyzwyczaić. Ogólnie on jest przeznaczony dla 4 osób. Dwie osoby z przodu, dwie osoby z tyłu. Ale mieści się tu spokojnie, można 6 osób z tyłu wepchnąć.
Na takie wakacje to można jechać. <laughs>
Jak rozmawiałem z producentami, użytkownikami tych pojazdów, to oni mówili spokojnie na 2 tygodnie gdzieś na Syberię, na polowanie, na ryby można sobie spokojnie pojechać. Tutaj mamy dodatkowy jeszcze schowek, gdzie można wszystkie potrzebne graty zabrać. I tutaj dostajemy się do wnętrzności pojazdu. Czyli tu mamy silnik Kubota 1.5, 45 koni mechanicznych. Teraz tu główne serce, czyli mechanizm różnicowy i mechanizm skrętu, który właśnie za jego pomocą to tu mamy tarcze, zaciski hamulcowe, tu mamy sprzęgło proste.
Sherp posiada łódź, tak naprawdę nazywamy to platformą transportową, dlatego że można ją używać na każdym terenie, nie tylko w wodzie. Jedziemy nią po krzakach, po kamieniach, jest bardzo solidna. Mogą w niej siedzieć nawet do 6 osób. Możemy tam położyć 3 osoby, które są w ciężkim stanie, żeby je przetransportować, jakby jak najszybciej wywieźć z miejsca wypadku. Możemy tam transportować sprzęt ratowniczy.
Wygląda to jako zabawka. Na wszystkich filmikach też taki malutki łazik po Marsie, po Księżycu, ale on ma duże bardzo zastosowanie w służbach ratowniczych.
Pamiętamy przykład z poprzedniego roku, kiedy był huragan, pozwalało drzewa w lesie, 2 osoby śmiertelne, obóz harcerski w środku lasu. Nie można było tam niczym dotrzeć. Sherp nie ma żadnego problemu. W bardzo krótkim czasie przejedzie przez wszystkie zwalone drzewa, dotrze na miejsce wypadku. Podobnie ratownictwo na lodzie. Kiedy mamy dużą przestrzeń, jezioro, możemy Sherpem przejechać po lodzie, przepłynąć po krach. Spokojnie ratownicy mogą wyjść, zeskoczyć do wody, podejść, podpłynąć do osoby poszkodowanej, wciągnąć się do tego pojazdu.
On dojedzie tam, gdzie tylko doleci helikopter. Dawaj, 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 spokojnie, spokojnie. Nie ruszę się. Zaraz nakryję.
O! Sherp może służyć jako pojazd ratunkowy. Doświadczyłem tego na własnej skórze. Uff.
Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. Here, whatever comes our way. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the words in the love embrace. Fight all your guns up walls and explosions pace. Like a true nature child, we were born, born to be wild. We can climb so high. I never wanna die. Born to be wild. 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 I say born, born to be wild.
Na żywo będzie go można zobaczyć na test drive'ach, które będziemy organizować cyklicznie, dlatego zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej, naszej strony na Facebooku, gdzie będziemy ogłaszać test drive'y. Tam będzie można przyjechać, będzie można się chwilę nim przejechać, zapoznać się z nim, obejrzeć. Nie jest to pojazd, który będzie stał w salonie za szybą i ładnie się świecił.
Czekałem, aż mnie uratujecie. Mówię, ratuj, ratuj, kamerę ratuj, ja to tam ratuj. I niedobrze jest, jak ci w wodery naleci tej wody, to w ogóle do góry nie idziesz.
No.
Straszne to było.